Szanowni Państwo, bardzo prosimy o zgaszenie świateł. Drodzy Państwo, przed nami nowy sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Nasi siatkarze będą walczyć o Mistrzostwo Polski. Będziemy dzisiaj serdecznie witać poszczególnych zawodników, a także cały sztab szkoleniowy. I witamy na początku kapitana naszego zespołu, Pawła Zagumnego! Popularny Guma ma za sobą ponad trzysta występów w reprezentacji Polski, mózg naszej drużyny i jednocześnie zawodnik, który chce poprowadzić naszą Zaksę do tytułu Mistrza Polski w sezonie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Jeszcze raz powitajmy brawami Pawła Zagumnego! I kolejny zawodnik z numerem pierwszym na koszulce, Serhii Kapelus! Waży osiemdziesiąt osiem kilogramów. Swoją ambicją, wolą walki jest w stanie odwrócić morale zespołu. Zawodnik pochodzący z Ukrainy, ale u nas czuje się jak w swoim domu. Serdecznie witamy Serhija Kapelusa! Numer trzy na koszulce, Dominik Witczak! Wszyscy przyjaciele nazywają go Pinio. Urodził się w Ostrowie Wielkopolskim, ma blisko dwa metry wzrostu i na swoim koncie sukcesy w siatkówce plażowej oraz dwa medale Mistrzostw Polski w barwach Zaksy. Jeszcze raz serdecznie witamy Dominika Witczaka! Numer czwarty, Anton Rosier! Wszyscy mówią do niego Antek, pochodzi z Francji i dla wielu fachowców jest jednym z najlepszych zapowiadających się atakujących na świecie. Miał dużo ofert z wielu zagranicznych klubów, ale rok temu wybrał nasze miasto i z tego z pewnością nie żałuje. Anton Rosier! Z numerem siódmym Grzegorz Pilarz!
Koledzy mówią do niego Pilu, nasz wieczny drugi rozgrywający, który na swoim koncie ma tytuł Mistrza Polski z Jastrzębskim Węglem. Zaksą ma już brąz, srebro i teraz, jak mówi, czeka tylko na złoto. Jeszcze raz powitajmy brawami Grzegorza Pilarza! Numer ósmy, Juri Gladyr! Po prostu Jurek, jeden z najzdolniejszych środkowych na świecie, urodzony na Ukrainie zawodnik, ma w ataku zasięg trzysta sześćdziesiąt centymetrów. Uwielbia oprócz siatkówki przede wszystkim kuchnię swojej żony. Wielkie brawa dla naszego środkowego Jurija Gladyra! Numer dziewięć, Łukasz Wiśniewski! Wszyscy mówią do niego Wiśnia, ten utalentowany zawodnik jest nowym nabytkiem naszej Zaksy, jest reprezentantem Polski, a w swoim dorobku ma Europejski Puchar Challenge, a z Zaksą chce odebrać tytuł Mistrza Polski Resovii Rzeszów. Serdecznie witamy Łukasza Wiśniewskiego! Z numerem jedenastym Luis Felipe Fonteles! Po prostu Lipe, temperament iście brazylijski, bowiem z tego kraju pochodzi, grał w Brazylii, Włoszech, Grecji, a od nowego sezonu grać będzie w Polsce. Witamy serdecznie reprezentanta Brazylii, Luisa Felipe Fontelesa. Numer piętnasty, Piotr Gacek.
Lekko skrobie do drzwi.
Zawodnik o pseudonimie Gato pochodzi z Opolszczyzny, a w Zaksie jest od dwa tysiące dziesiątego roku. Jest specjalistą od przyjęcia i obrony w naszej drużynie. Liczymy na kolejny dobry sezon na pozycji libero. Witamy jeszcze raz serdecznie Piotra Gacka! Numer szesnasty, Michał Ruciak! Popularny Rucek, niezawodny w każdej sytuacji, kiedy trzeba wziąć ciężar gry na swoje barki. Ceniony za ambicję i wolę walki o każdą piłkę. Ma w swojej kolekcji Mistrzostwa Europy z seniorami oraz Mistrzostwo Świata z juniorami. Brakuje mu tylko Mistrzostwa Polski. Witamy Michała Ruciaka! Numer siedemnasty, Marcin Możdżonek! Mówią do niego Możdżon, podobnie jak Michał Ruciak, jest mistrzem świata juniorów, mistrzem Europy seniorów, zdobywcą złotego medalu Ligi Światowej z tego roku. Po przyjściu do Zaksy największym marzeniem mierzącego dwieście dwanaście centymetrów wzrostu jest zdobycie Mistrzostwa Polski. Witamy Marcina Woźniaka! I drodzy Państwo, przed nami kadra szkoleniowa. Serdecznie witamy Piotra Pietrzaka! Trener przygotowania fizycznego, dba o prawidłowy rozwój cech motorycznych ukierunkowanych na siatkówkę, przygotowanie motoryczne. Kolejny za, za, właściwy człowiek naszego sztabu, Oskar Kaczmarczyk! Statystyk reprezentacji Polski, a przede wszystkim Zaksy, dba o właściwą analizę wszystkiego, co dzieje się na boisku. Kolejny zawodnik to Remigiusz Kotołek, oczywiście trener odnowy biologicznej, fizjoterapeuta, podobnie jak Paweł Brandt dba o to, aby zawodnicy byli zdrowi i sprawni. Kolejny ze sztabu szkoleniowego to Paweł Brandt, jeden z dwóch fizjoterapeutów naszej Zaksy. I drodzy Państwo, końcówka naszej prezentacji. Drugi trener naszego klubu, Sebastian Świderski! Popularny Świder, który jako zawodnik tworzył historię naszej siatkówki w Kędzierzynie, zdobywając medale Mistrzostw Polski oraz europejskich pucharów. I kolejny wielki, tym razem trener, pierwszy, Daniel Castellani! Przez sześć lat prowadził reprezentację Argentyny, a przez rok reprezentację Polski seniorów. Człowiek, który po pobycie w ostatnim czasie w Turcji wraca ponownie do Polski, którą kocha, a dodatkowo chce zdobyć Zaksą Mistrzostwo Polski. Drodzy Państwo, i na deser, na koniec, menadżer zespołu Tomasz Brzyska w towarzystwie prezes zarządu Zaksa S A pani Sabiny Nowosielskiej. Witamy serdecznie. Moi kochani, jeszcze raz witamy serdecznie drużynę w pełnym składzie Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Brawami, ogromnymi brawami. Zapraszamy na środek wszystkich. Zapraszamy na środek.
No i moi kochani, powitajmy tą stronę, w którą są ustawieni siatkarze. Oni witają Państwa, Państwo ich serdecznie witamy. Naszych siatkarzy, nasz sztab, witamy Państwa. I obracamy się na drugą stronę. I witamy drugą stronę naszej hali. Brawami, drodzy Państwo. Wszyscy głośno. I drodzy Państwo, jeszcze runda honorowa, zapraszamy. A Państwo bijecie brawa cały czas, bijemy dla naszych siatkarzy, bo oni teraz koło Państwa zrobią rundę honorową.
Drodzy Państwo, przywitaliśmy drużynę naszej Zaksy. Za momencik początek rozgrzewki, a ja serdecznie witam drużynę.